Michał Skóraś przed naszymi kamerami. Dzisiaj pierwsza bramka w barwach Lecha Poznań w seniorskim futbolu, no bo wcześniej były gole strzelane czy w rezerwach, czy tam w młodzieżowej piłce. To, to cieszy ten indywidualny występ i wreszcie to przełamanie.
No zdecydowanie, no bardzo długo akurat musiałem czekać na, na tą bramkę w Lechu. E, myślę, że to mi da takiego pozytywnego kopa. E, no i, no i nic, no. W następnym meczu w-, myślę, że wyjdę i, i chciałbym, e, pokazać, że, że to nie był przypadek.
Troszkę szkoda, że teraz następuje ta dwu i pół tygodniowa przerwa, że, że nie możecie pójść za ciosem i zagrać tego kolejnego meczu ze Standardem.
Tak, tak. No tu, tu akurat myślę, że jakbyśmy poszli za ciosem, mo-, mogłoby się to, to fajnie potoczyć, ale myślę, że będziemy ciężko pracowali i, i będziemy tak samo przygotowani, e, jak nie lepiej na, na następny mecz.
Pytałem już Tymka Puchacza o Pedro Tibe, ale dzisiaj było widać tę jakość w środku pola, którą Pedro dał.
No tak, no zdecydowanie myślę, że, e, Pedro jest najlepszym zawodnikiem u nas, e, w drużynie pod względem, mm, technicznym, no i takiej wizji gry. Zdecydowanie wie, w którym momencie przyspieszyć, w którym momencie uspokoić, więc jest bardzo wartościowym zawodnikiem dla nas.
Czymś was dzisiaj Standard delikatnie zaskoczył na początku spotkania. Spodziewaliśmy się Standardu okopanego raczej na własnej połowie, a pierwsze pięć minut no to był jednak wysoki pressing w wykonaniu gości.
Tak, tak. Mieliśmy na analizie, e, pokazane, że Standard bardzo dobrze wychodzi wysokim pressingiem, no i spodziewaliśmy się tego, więc na początku myślę, że, że mieliśmy z tym problemy, ale z minuty na minutę pokazywaliśmy, e, wyższość nad rywalem i ostatecznie zakończyło się trzy jeden, więc myślę, że możemy być zadowoleni.